Hmm. Motyka. Wiesz, wpadek schowam. I... Dobra. Tak, melon. Mam nadzieję, że nic nie spadło. Ups. O. Jakie szczęście. I od razu nam dynia urosła. Aż strach spaść. Dobra, no to schowamy nasze, naszą dynię i melona. I popatrzmy, co można dalej zrobić tutaj. Więc tak, tak jak uzgodniliśmy, no to... No to ja mogę jeszcze coś tam porobić. Tego na razie nie będę używał. O! Ciekawostkę z jeden osiem mogę pokazać, ale może najpierw na grzybku, znaczy muchomorku. Yy, posadzimy go tutaj. I używając Bowmilia, uh-huh, coś widzę, że tutaj nie podziała. Jakoś tak daleko od lawy. O. I w jeden osiem powstają takie drzewa grzybowe.
Coś ty zrobił.
Drzewo grzybowe.
Jak zrobiłeś drzewo grzybowe?
Z jednego grzybka, dodając Bowmilia, robi się drzewo.
Okej.
Aha. I powinno nam wypaść, no właśnie. Z każdego kawałka jest prawdopodobieństwo, że wypadnie jakaś ilość muchomorków.
Do czego są muchomorki?
Razem z... Ups. Ups, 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 razem z, z tak zwanymi pieczarkami. Znaczy ja to nazywam pieczarki. E, można zrobić zupę grzybową. Wow, byłem tak blisko lawy i nie wpadłem. Ups. No tak. I z jednego grzybka mamy dziewięć, dziesięć. Mam nadzieję, że nie spadnę.
Jest.
Co jest?
Zrobiłem głupi podpunkt w zadaniu.
No tak, Milken właśnie się uczy. Lekko przeszkadzamy. Następna dynia.
Wypierdalaj. Czym się różni starcie statyczne od kinetycznego?
Hmm. Tak, Milken będzie nas uczył.
Kinetyczne to będzie w ruchu. A statyczne to będzie, jeżeli coś się nie porusza.
Może być.
Mądrość wiekowa. O, jak pięknie, następna dynia.
Prawie jak Discovery Channel.
Aha. Razem z dynią poleciałem. Gdzie jest dynia? Nie ma dyni. E, nie zasypałem lawy, więc szybki skok. No to jeszcze jeden skok. Pięknie. Hmm. Dobra, biorę tego pikaksa. No niestety, tak jest z lagami, że można zginąć. I już nie zginę. By się przydało to łóżko postawić, aby zmienić punkt spawnu, ale jeszcze nie teraz. Dobra.
Zbudowałeś już coś tam, czy tak biegasz jak smród po gaciach?
No na razie robię...
No bo co on tam może? Kopać albo kopać, albo drzewka rozwalać.
Żeby nie powiedzieć idiota, czy coś w tym stylu jak smród po gaciach.
Dokończę moją motykę. I... Dobra. Dobra. Więc w tym odcinku zrobiłem fabrykę cobblestone'a i naszą malutką farmę. Dość bardzo malutką.
I o tego Minecrafta zawracałeś tyle czasu głowę, o takie coś, masakra.
No, więc na razie bym na tym zakończył. I właśnie jak na farmie trochę tego cobblestone'a, to z-, będzie może drugi odcinek. No tak to, to nie mam co zrobić bez tego. Tak nie widzę, co by można było zrobić z tego, co tutaj mamy do dyspozycji. Więc to będzie koniec tej części i zapraszam na drugą.